Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj robimy unboxing i w sumie za waszą sprawą, bo dostałem naprawdę sporo zapytań o ten właśnie karabinek, czyli Hammerli Hunter Force 600. Zapraszam. To jest to. Naprawdę bez kitu. Na początku dostałem ze dwie wiadomości, a potem się jakby posypało z worka i było ich kilkanaście. Czy ten będzie lepszy, czy będzie Crossman lepszy, czy może Hudson będzie lepszy. Ja nie wiem, co będzie lepszy. Ja zrobię test tego i sami sobie stwierdzicie, co będzie lepsze. Ale dzisiaj robimy unboxing. Z tego modelu strzelałem naprawdę dawno temu i w sumie to ten karabinek nie zapadł mi niczym w pamięć. Tak musiał być bardzo przeciętny albo średni, przynajmniej z tego, co tak mi się wydaje, no nie? Ale i tak zrobimy test i recenzję, no i wtedy zobaczymy, co to jest za ziółko za 489 cebulionów, bo za tyle właśnie go kupiłem na Allegro. Dla porównania 499 na Kolbie i 500 chyba 19 na jakimś tam innym sklepie internetowym w wersji combo, czyli razem z lunetą. Luneta, co to jest za luneta? Nawet nie wiem. Luneta Hammerli Scope 4x32. No to zaraz zobaczymy, co to za lunetka. Ale zanim przejdziemy do środka, to może najpierw kartonik. Kartonik taki mocno niebieski, mi się tak średnio podoba taki kolor, no ale wiecie, ktoś tak wymyślił i tak ma być. Hammerli Hunter Force 600 Combo, czyli właśnie ta wersja z lunetą. Jak wygląda wersja bez lunety, po ile? Nie mam pojęcia, wziąłem tą. Zdjęcie karabinka całkiem fajnie wygląda. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście ten kolor tego drewna jest taki jak na zdjęciu. Najważniejsze informacje. Karabinek klasycznie łamany, gwintowana lufa, przyrządy celownicze, mamy światłowody, bezpiecznik automatyczny i kolbę tłumiącą drgania. No, wiemy, jak one działają. Umarex, Hammerli Hunter Force. No i z tyłu mamy w czterech językach też ważne informacje. W sumie to się pokrywa wszystko z tym, co jest z przodu. Jedyne co to spust dwustopniowy. No może jest, nie wiem, zobaczymy. Bezpiecznik jest automatyczny. Już żeśmy o lufie mówili. Długość lufy 480 mm. Całkowita długość to jest nieco ponad 1,10 m. Waga równe 3 kg, no i oczywiście drewienko. Co, otwieramy, nie? Ale widzicie, jaki ja jestem. Napisaliście do mnie, weź kurde, bo to trzeba by było zobaczyć, nie? Czy to w ogóle warto. No i zobaczymy, no. Otwieramy, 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 otwieramy. Co my tu mamy? A może najpierw lunetka. W takim tekturowym opakowaniu. 4x32, tak jak było na kartonie.
Tu już nic nie ma. Jeszcze folia i jeszcze dodatkowo do tego ten taki chyba styrodurowy to się nazywa. Nie wiem, jak to się nazywa taka folia. Mamy zawiniętą. Co tu wypadło? A, te kuleczki żelowe. Instrukcja, chusteczka do wycierania. To jest chyba instrukcja. Tak. Kluczyk imbusowy. Jeszcze jedna jakaś instrukcja, zaraz sobie to poczytamy. I nasza luneta. Rzeczywiście ma znak Hammerli na wieżyczce. Osłonki, wiecie, takie zwykłe, podstawowe na gumce. No i obiektyw 4x32. Może będzie moje oko widać. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, no wiecie, to taka trochę większa słomka, nie? Jakbyście mieli herbatę pić albo coś. No, to nie jest luneta jakaś nie wiadomo jaka, to jest po prostu taka zwykła luneta wrzucana do zestawu na start, bo często takie lunety kończą swój żywot już po pierwszej paczce śrutu. Jak tu będzie, zobaczymy, ale patrząc na montaż, który jest tutaj dołączony do zestawu, już jest założony, no to taki zwykły, podstawowy, dwuczęściowy montaż, który do karabinków sprężynowych no nie wróży za dobrze, nie? To będzie tak, że to się po prostu prędzej czy później rozleci. Tylko pytanie, jak szybko. Właśnie tak w sumie teraz się zastanawiam, czy zostawić ten oryginalny i zobaczyć, jak szybko się luneta rozpadnie i czy w ogóle, bo kto wie, może jest jakaś cudowna i na pewno super, hiper zrobiona, w co wątpię, ale no może zamienić na jednoczęściowy. W sumie dajcie znać w komentarzach, czy zamieniać na jednoczęściowy jakiś porządniejszy montaż i próbować jeszcze coś z tą lunetą tutaj, żeby ona dłużej posłużyła, czy sprawdzamy, jak długo wytrzyma na tych oryginalnych montażach i jak to będzie wyglądać. W sumie ja bym chyba tak zostawił oryginalnie, zobaczymy. Ale dajcie znać. W sumie ta ściereczka to też spoko. Kluczyk imbusowy to już mam ich tutaj za 60. Instrukcja od tej lunety, co my tu mamy napisane, coś ciekawego. Le Français, Italiani, German. Jak czyścić? Jak czyścić lunetę? RS 4x32 Hammerli. Ok. Opis wszystkich elementów. To jest dość ważne dla osób, które nie do końca kumają co i jak. Sposób, w jaki montujemy lunetę, chociaż on jest taki, wiecie, <laughs> żeby nie powiedzieć z dupy napisany, no bo te grafiki tak naprawdę nic nie mówią, no każdy wie, że to ma trafić na grzbiet karabinka, nie? Ale że ma na przykład być w którymś miejscu odpowiednio zamontowane, czy na stoperze, czy nie, czy ma o coś być oparte, no wiecie. Chociaż fajnie, że napisali odległość od oka, która też nie do końca jest zawsze 70 mm, to tak nie jest. No i też w sumie dobra informacja, że krzyżowo skręcamy śrubki, ale tu nie skręcimy krzyżowo śrubek, bo to jest od podwójnego W sensie, że jest montaż pojedynczy, ale są podwójne śruby na każdym montażu, a tam są pojedyncze. Więc jakby ta instrukcja to tak. Co fajne naprawdę w tej instrukcji, to jest opis, w jaki sposób działają wieżyczki. Jak regulować sobie lunetę, jak wyzerować ją. Że trafimy na dół, to trzeba przekręcić w tą stronę, a jak do góry, to w tamtą. I to jest spoko. Dobra, to mamy. Bałagan sobie tu zrobimy. Wyciągamy karabinek. Ale może czekajcie, zanim wyciągniemy karabinek, kwituszki. Opis wszystkiego, wszystkich elementów całego karabinka, co, gdzie i jak. Dane techniczne. Według rozpiski nasz karabinek generuje 7,5 Joula, czyli 175 metrów na sekundę według nich. Ciekawe, jakim śrutem strzelali. 175 metrów na sekundę, 7,5 Joula to takie kichnięcie. Zobaczymy, zmierzymy naszym chrono i zobaczymy, no nie? Opis też w zależności od modelu. Bezpiecznik, jak ładować, który bezpiecznik jest automatyczny w którym modelu, a który nie. Ustawianie przyrządów celowniczych też w zależności od modelu. Ustawianie spustu. Czy ten model ma regulowany spust? No, zobaczymy. Chyba nie, bo to jest opis 750 i Hunter Force 1000. O 650 nic nie ma. Także, znaczy o 600, nie 650, tylko 600. Więc wydaje mi się, że tutaj nie ma regulacji spustu i nie pamiętam, żeby ona miała. No i standardowa umarexowa książeczka, jak czyścić różne rzeczy. Bo to jest instrukcja z takimi samymi zdjęciami wrzucona do wszystkich karabinków. Ja takich instrukcji mam już na rozpałkę cały karton. Dobra, wyciągamy to. Dwie rzeczy na początek, które od razu rzucają się w oczy. Pierwsza rzecz to od razu waga. 3 kg. Nie jest to jakoś super dużo, nie? Ale porównując chociaż Diankę, która tutaj jest obok mnie, nie? No to jest znacząca różnica. A karabinek nie ma założonej optyki jeszcze. Więc jak tutaj dołożymy optykę jakąś porządniejszą, no to wylądujemy z nieco większą wagą. Jeżeli chodzi o wyważenie, spoko. Tu się nie ma do czego przyczepiać. Jest dobrze wyważony, te 3 kg, one jak wiecie, staniecie w odpowiedniej postawie, to one znikną po prostu te 3 kg. No jeżeli będziecie strzelać dłużej, no to wiadomo, że te kilogramy mogą potem przede wszystkim tym drobniejszej budowy ciała strzelcom może to przeszkadzać. Ja to wyjąłem z pudełka, a to chyba sprężyna jest. Jo.
No bo jak ją wstępnie napniemy, to ona przestaje dygotać. No, przestała. <laughs> Czyli będziemy musieli go chyba rozebrać przy teście i recenzji, zobaczyć, jak bebechy wyglądają, co tam jest w środku i co ewentualnie może dygotać i stukać. Na tą chwilę nie powiem Wam dokładnie, co to jest, ale wydaje mi się, że to był dźwięk sprężyny, która po prostu ma delikatny luz gdzieś na prowadnicy i ona sobie stuka. To jeżeli ona tak ma, to tak nie do końca jest dobrze. No niestety. Nie do końca jest dobrze, że ona sobie tak zupełnie swobodnie lata, a może to było coś innego, no ale słyszeliście. No i nie powiedzieliśmy, jaka to jest ta druga rzecz, która od razu rzuca się w oczy, to jest ta cała osada drewniana. Ona jest naprawdę bardzo ładna, to jest ciemne drewno, z tego co wiem, to jest buk. Tak staram się, wiecie, wzrokiem wyłapać, tak na pierwszy rzut oka, w pierwszym kontakcie, gdzieś jakieś niedoskonałości, gdzieś jakieś, wiecie, takie po prostu spapraną gdzieś osadę, ale ciężko tutaj dojrzeć cokolwiek takiego. Moim zdaniem jest naprawdę na pierwszy rzut oka bardzo, bardzo dobrze wykonana. I przede wszystkim jest ładna, fajnie wyprofilowana. Tym razem nie będzie moletowań, bo to są ryflowania. One są na wysokości chwytów, bardzo ładnie zrobione, trzeba przyznać. To nie jest top, no nie, że wygląda na przykład jak w karabinkach za 6000 zł, ale jest już naprawdę jak za takie pieniążki fajnie zrobiona. No i gdyby tak zasłonić, wiecie, lufę, tutaj patrzeć tylko i wyłącznie na osadę, która naprawdę jest moim zdaniem ładnie wykonana, ona troszeczkę przypomina taki sztucer, no nie? Jak już męczymy tą osadę, chwyt jest dość pękaty, słuchajcie, on jest dość szeroki. Tak samo cała ta osada jest naprawdę dość szeroka. Dla osób, które mają większe łapy, to naprawdę może fajnie pasować. On jest fajnie wyprofilowany, dość wygodny. Nie ma się do czego przyczepiać. To drewno naprawdę mi się podoba. Wszystko przechodzi w kolbę, słuchajcie, i to wygląda jak kolba Monte Carlo, tylko że ona jest taka naprawdę niziutka i ta poduszka, czyli to wiecie, to podniesienie z tej strony, z lewej strony, bo to jest karabinek dla praworęcznych. No leworęczni niestety nie będą mieli za wygodnie. Wiecie, ona jest taka niska, mi się wydaje. Jak tutaj dojdzie rzeczywiście optyka, czy niski? Może średni, niski może nie, bo ta muszka na końcu, którą zaraz omówimy, jest taka dość wysoka, więc wydaje mi się, że średni montaż to pójdzie łeb trochę do góry i kurde, tak mi się wydaje, że ta baka policzkowa jest taka troszeczkę niska. No i ta wspomniana na samym początku stopka, która tłumi drgania, a w praktyce to wiecie, jak to jest z nimi. Cała ta osada jest zamontowana standard po prostu na śruby. Tutaj od spodu, tak jak zawsze w każdym karabinku, po prostu przychodzi i chwyta. Z tej strony zazwyczaj mamy śruby na wierzchu, tutaj mamy takie plastikowe zaślepki, takie mocowania. Czy to jest lepiej niż śruba na wierzchu? Ciężko mi powiedzieć, wiecie, to jest taka kwestia gustu. Ja jestem zwolennikiem zwykłej śruby po prostu, żeby to było na wierzchu łatwiej, to potem rozkręcić, skręcić i tyle. Bo sobie lubię pogrzebać, lubię sobie tam pokombinować w nich, więc wiecie, to takie przyzwyczajenie. Jak już jesteśmy przy tych śrubach, no to tu właśnie przez kabłąk przychodzi ta główna duża śruba i z tyłu ta mniejsza po prostu trzyma cały kabłąk, który jest wykonany z plastiku. I jakość tego plastiku jest taka, wiecie, nie chcę ją nazwać mocno chińską, ale no nie jest to jakiś super, hiper plastik. Jest taki pomiędzy tym takim zupełnie gównianym zabawkowym, a takim lepszym, który na przykład możecie znaleźć w pistolecie typu Glock, w replice oczywiście od Umarexa, nie? Więc to jest taki plastik pomiędzy, taki pośrodku. Od wewnętrznej strony widać szew łączący i są, jak dotknę tutaj w tym miejscu, to czuć takie, wiecie, te końcówki takie nie do końca wyszlifowane, wypolerowane. Co prawda nie będziemy cały czas tam jeździć po tym palcem, ale wiecie, jak gdzieś palec trafi, to taki jest nieprzyjemny w dotyku, no nie? Język spustowy w środku, tak jak było napisane, dwustopniowy. On ma właśnie już takie ryflowania, może nie ryflowania, takie żeberka ma porobione. Pod palcem to czuło ci to dość, dość znacznie. Nie wiem, czy taki zabieg jest bardzo mocno potrzebny, tym bardziej, że to jest plastikowy spust. Podobnie mamy na przykład w Hatsanach, no nie, te plastikowe spusty. Też mieliśmy w Bimanie 2060 plastikowy spust. Tu działanie tego spustu oczywiście omówimy sobie podczas testu i recenzji, ale z tego co ja widzę, to tutaj nie ma żadnej regulacji. Tak jak było napisane w instrukcji, tam było model 750 i model 1000, że miał regulację. Tutaj tej regulacji nie widać, więc prawdopodobnie jej nie ma. Plus plastikowy spust dwustopniowy, czyli tak naprawdę ten spust może okazać się zwykłym zwalniaczem sprężyny. Jak on będzie działał, no tak jak mówię, w następnym materiale, jak już będziemy tak szerzej omawiać ten karabinek, no nie? Na grzbiecie standard, czyli mamy szynę montażową w standardzie 11 mm, stoper. Mamy tutaj z tyłu bezpiecznik automatyczny, czyli za każdym razem jak sobie naciągniemy sprężynę, on wyskoczy nam z drugiej strony, bo teraz jest taki mniejszy trzpień, pokazuje nam czerwoną taką plamkę, taką dookoła po prostu na czerwono jest namalowane, jest to oznaczenie, że karabinek jest odbezpieczony, ale w momencie kiedy go przeładujemy, to wyskoczy z drugiej strony i wtedy będziemy musieli przecisnąć go, to jest taki bezpiecznik przyciskowy na drugą stronę, żeby znowu odbezpieczyć język spustowy. Ten korek na końcu jest plastikowy i tak Wam powiem, tu jest wszystko fajnie spasowane, ten kabłąk jest fajnie spasowany, a ten korek tak, kurczę, tak wiecie, jak sobie tak mielę go w rękach, sobie przerzucam, to Tak trochę kuje w oczy, no nie? No można by było może coś innego, coś lepszego, no ale z drugiej strony to 489 zł, to więc chyba nie mamy co się spodziewać rewelacji. Nazwa naszego karabinka i konkretnego modelu, czyli Hammerli Hunter Force 600. I idziemy dalej, mamy szczerbinę. Szczerbina z truglą, rzeczywiście są światłowody. Nie są zbyt duże, tak jak w niektórych karabinkach, wiecie, są na tyle duże, że na 10 metrów to tak naprawdę widzicie tylko fragment tarczy, czy tam jakieś figurki, czy czegoś, bo światłowody wam <laughs> zasłaniają całość, nie? Tutaj są naprawdę fajnie tak zrobione, że myślę, że na większej odległości typu 20 metrów nie będzie problem trafić jakąś figurkę. Szczerbina jest wykonana z plastiku, ale powiem wam, że to jest naprawdę dobry jakościowo plastik, bo tak on, taki jest połysk na nim zrobiony, ale to wiecie, on się nie ugina, on się nie wygina. Pracuje tylko w tym zakresie, w którym macie regulację, czyli pokrętło regulacyjne nie jest na przykład tak jak w Crossmanie, że jest od góry, no nie, i sobie regulujecie, tylko po prostu podnosicie tym pokrętłem punkt celowniczy, czy też opuszczacie i nie ma płynnej regulacji, tylko po prostu jest takie oczko, że on przeskakuje, nie? Że jest tryk, tryk, tryk i każdy stopień po prostu ma swoje oczko. Jakby jest to wymuszone tym, że karabinek ma drgania, no nie? Jak jest bezstopniowa i jest słaba ta regulacja, to podczas strzelania ona potrafi się przesuwać. No tak było w Bimanie 2060. Tutaj mam nadzieję, że to będzie dużo lepiej działało. Jeżeli chodzi o... To była regulacja w pionie. Jeżeli chodzi o poziom, śrubka regulacyjna na płaski śrubokręt. Gdzieś miałem płaski, a nie będę teraz szukał, ale jest podziałka, jest światłowód, jest w środku sprężynka, normalnie stalowa, więc wygląda to całkiem porządnie. No wiecie, tu możecie podnieść, no nie, bo on się i tak podnosi, opuszcza, ona lekko sprężynuje, ale wygląda na to, że to może być całkiem nieźle wykonany przyrząd celowniczy, taki stały. To wszystko ma współgrać oczywiście z tą muszką, no nie? Ona jest osłonięta, w środku też jest światłowód. Co ciekawe, ona jest skręcona na dwie śrubki, śrubokręt płaski i prawdopodobnie będzie można ją w ogóle wykręcić, więc tą też będzie można wykręcić, bo ona też jest na krzyżaka, więc moje obawy co do tej poduszki w kolbie mogą się okazać, wiecie, no bezpodstawne, no nie? Wygląda na to, że można zdemontować stałe przyrządy i wtedy nawet niski montaż do optyki będzie tutaj idealnie pasował. No, wszystko zależy, jaką optykę tutaj założymy. No jeżeli to założymy to, co mamy, no to w zupełności wystarczy, ale jeżeli sobie założymy obiektyw 50, no to i tak będziemy musieli wrzucić tutaj średni montaż, no bo to po prostu się nie zmieści. Sama mucha, u góry jest metalowa ta osłonka, cała reszta jest plastikowa, światło wiadomo z czego jest zrobiony i jak to działa, więc słuchajcie, to jest naprawdę fajnie zrobione. No powiem wam, to jest stówka więcej niż ten wspomniany Beeman 2060, a jest spory przeskok, no nie? Ciężko się naciąga. Jak na 7,5 dżula, to ta sprężyna tak dość topornie chodzi. Port ładowania jest Jest średni i tak go teraz nie zobaczycie prawdopodobnie, ale jest mocno średni. Tutaj trzeba może nie interweniować, ale na pewno troszeczkę dopieścić, spolerować elementy, tą uszczelkę poprawić, a może i nawet wymienić na coś lepszego z czasem, ale nie wygląda to jakoś strasznie źle. Patrzę sobie na ten port ładowania i w sumie on mi najbardziej przypomina to, co mamy w B2. Czy tam od Noriki, Norkoni, czy czegokolwiek innego. No, od chińskiego B2. On mi najbardziej to przypomina. Plus jest taki, że to łatwo jest ogarnąć, no bo wystarczy spolerować. Uszczelek na rynku do tego jest cała masa. Ale czy trzeba to wymieniać? No niekoniecznie, no wiecie, to po prostu chodzi o doprowadzenie tego elementu do porządniejszego stanu. Będzie to na pewno lepiej działało. Wiecie, ogólnie odbiór takiego karabinka zaraz po wyciągnięciu z pudełka jest naprawdę pozytywny. On jest fajnie zrobiony, na pierwszy rzut oka wszystko jest dobrze spasowane, nic nie trzeszczy, ładne drewienko, znajome elementy, no nie, z poprzednich jakichś tam wiatrówek, które przeszły przez ręce, ale to wszystko na teście i recenzji okaże się, w jaki sposób to strzela, jak to w ogóle się obsługuje, czy coś się nie rozpadnie, czy coś się nie zepsuje. Ta sprężyna po tym naciąganiu kilka razy, takim nie do końca, nie? Ale kilka razy przestała klekotać. W sumie nie wiem, co to było. Może to nie była sprężyna, może to coś innego. No ale coś klekotało, no słyszeliście, nie? Więc zobaczymy, czy to miało klekotać, czy nie. Czy to klekotnie potem tylko raz i będzie pozamiatane. Więc to się wszystko okaże. Musicie dać mi co najmniej tydzień na to, żebym mógł ją posprawdzać, a kto wie, czy nie 2 tygodnie. Wszystko zależy, jak to będzie się układać. No i wtedy Wam więcej opowiem o tym karabinku, bo tak jak mówię, teraz to tylko żeśmy sobie tak z grubsza omówili z zewnątrz, jak to wygląda. No nawet lufa jest taka standardowa jak z Chinki. Na tą chwilę dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was do kolejnych materiałów, bo już w środę kolejna wiatrówka versus, a w niedzielę, jak się uda, no to będzie test i recenzja Hammerli 600 combo. Do zobaczenia, cześć.